Yo, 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 z tej strony ja Damian, a dzisiaj nagrywamy sobie Minecraft. Minecraft najazd. Dzisiaj będzie najazd, robić najazd na tę wioskę. Się przygotuję, po pauzie. Dobra, już jestem. Chodź tu, mój koniu, dlaczego się tak oddaliłeś? Halo! Halo! Ma na imię Sebix. Dobra. 3, 2, 1, atak! Co się nie ruszasz? Halo? Proszę bardzo. Atak! Tak, mam zatruwę. Atakujemy! Stop. Co to się dzieje? Czy to są jakieś lagi? Czy to są jakieś lagi, czy co tu się dzieje? Serio? Nie ma tu. What the fuck, co tu się dzieje? Dobra, trafiłem. Atakujemy wioskę. No. No, kurde. O! Dobra. Tutaj 2 minuty, Boże. Tego ma... To ja nie... Nie ma tu wioski. Nie ma. Nie ma. Musi tutaj wszystko spalić. Proszę bardzo. Proszę bardzo. No też to spalę. O, jeszcze... Aha, jestem na koniu. Dobra, i teraz potrzebuję lawy. Aha. Się tylko podpaliłem. Lawa! Tylko się mój koń nie spalił. Dobra, tutaj. Jeszcze las.
Dobra. Go, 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 go. Co ty? Nie ma tutaj. Nie ma tu. Wyjazd, oszukańcu. Wyjazd, oszukańcu. Wyjazd, oszukańcu. No. A ty co tu robisz? Proszę, wyjazd mi. Proszę, pali się. Jak zrajdowałem tą wioskę. Najazdy. Najacha tą wioskę. Tutaj by coś mogło się... Wyjazd, oszukańcu! Wyjazd mi stąd! Ja przejmuję tą wioskę. Teraz spalę w lawie, wybucham w TNT. Dobra. Jolo. O Boże, jak to czas nagrywania szybko mija. Tylko jeszcze się mój koń nie spalił. Mój Sebix. No halo! Wyjazd, oszukańcu! Wyjazd! Co mi tutaj jesz marchewkę? Chciałeś mnie otruć? Chciałeś mnie otruć? No? O, ups. Tak przesunąłem. No wyjazd mi, to teraz moja wioska. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Go. Wow. Żeby mi tylko nie zrobił crasha. Crasha Minecrafta. Moją najlepszą grę świata. Wow, uważaj, koniu! Uważaj! Bo teraz pełno tych bloków. Pal się. Walić to. Ty... Wszystkie zwierzęta zginęły. Tylko byłem jeszcze mała owca przeżyła. Dobra, podpalę. No żeż... To niech to przestanie lagować. No, teraz skoczyłem. Dobra. Spalić tą wioskę. Walić. Tamten wieśniak chciał mnie otruć normalnie. Szok. Nie! Mój koniu! Tylko się nie spal.
Minecraft najazd. Najazdam. Robimy najazd na wioskę. Jeszcze? No wybuchaj! No teraz wybuchło. No proszę bardzo. Wow, ale składziłem ten... <gasps> Nie! Prawie się mój koń spaliłby się. Jakby się spalił, to bym się zesrał. Wybaczcie, tak mówię, ale naprawdę bym popłakał się. O, tak bym powiedział, że się popłakało. Nie! Mój koń! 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 Nie! Dobra. Do wody. Teraz nie ma jak stąd wyjść. A nie, jednak jest. No głupia woda. Dobra. Koniec odcinka z tej gry, z Minecrafta, najlepszej gry świata. Pa, pa.